Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, mam już swoją nową nogę. I chciałabym Wam z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za pomoc. Chciałabym podziękować Fundacji Caritas Polska, Fundacji Księdza Orione Czyńmy Dobro. Chciałabym również podziękować moim przyjaciołom z Łodzi oraz klinice Estetic. A przede wszystkim chciałabym podziękować Wam, osobom, które wsparły moją zbiórkę, oddały jeden procent podatku lub przekazały darowiznę. To dzięki Wam teraz będę zabezpieczona na kolejne lata. Będę mogła chodzić, pracować oraz pomagać innym osobom po amputacjach. Chciałabym również podziękować firmie Ottobock Polska oraz mojemu technikowi Mateuszowi za wykonanie tak wspaniałej protezy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dzięki teraz tej protezie będę mogła chodzić bez bólu. Będę mogła chodzić nawet w małym deszczu. Będę mogła wchodzić oraz schodzić po schodach dwoma nogami. I przede wszystkim będę mogła żyć w miarę normalnie. Życzę Wam dużo zdrowia oraz spełnienia marzeń, ponieważ moje marzenie teraz dzięki Wam się spełniło. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.